Oddział ginekologiczno-położniczy to ponad pięćset metrów kwadratowych powierzchni. Jego stan wymagał pilnego remontu.
To jest duża zmiana, dlatego że oddział ginekologiczno-położniczy no już domagał się remontu. Nie był to oddział remontowany praktycznie od powstania szpitala.
Czyli od trzydziestu pięciu lat. Pracę na oddziale rozpoczęto w kwietniu tego roku. Powstaną nowoczesne sale dwułóżkowe z łazienkami oraz profesjonalna sala porodowa pięciołóżkowa. Pracownicy już nie mogą doczekać się, kiedy rozpoczną pracę w nowych warunkach.
Na pewno ten oddział będzie zdecydowanie lepiej funkcjonował, ponieważ chcemy spełnić oczekiwania przyszłych mam, które w chwili obecnej już dopytują, kiedy będzie skończony remont, bo oczekują, aby standard był realizowany w pełni na miarę możliwości, no praktycznie europejskich, i dlatego oczekujemy tego, żeby to było jak najszybciej i żeby spełnić te oczekiwania pacjentek.
Zostały wyburzone wszystkie ściany w ramach ścian konstrukcyjnych i powstanie oddział o zupełnie nowym układzie funkcjonalnym.
W grudniu pierwsze mamy ze swoimi dziećmi powinny pojawić się na nowym oddziale. Koszt inwestycji to blisko milion złotych.